Otóż przechodzimy teraz do drugiej części naszego festiwalu. Ta druga część została nazwana debiuty jubileuszowego festiwalu. Wystąpi przed nami kilka chórów i jako pierwszy wystąpi chór lednicki. Zapraszamy chór lednicki.
Uwaga, debiuty wyglądają tak.
Chór lednicki, który reprezentuje Lednicę 2000 Association. Powstała ona w 2007 roku jako kontynuacja działalności ambasady lednickiej w Chicago. W 2005 roku ziarno spotkań lednickich zostało zasiane na terenie Stanów Zjednoczonych poprzez przybycie ojca Jana Góry, założyciela ruchu lednickiego w Polsce i zespołu Siewcy Lednicy. Zaprezentują nam dwa utwory. Pierwszym będzie hymn trzeciego tysiąclecia, a drugim utwór pod tytułem Nieście chwałę.
Otwórzcie bramy, co nietknione stały, bramy wieczyste, bo idzie król chwały. Któż ten król chwały, Pan o cnoty dbały, on też nim idzie, on jest królem chwały. Można tą górę może stąpić, Panie, albo na miejscu poświęconym stanie. Ten, który krzywdą rąk swych nie poszpeci, ten, co ma serce czyste Bożych dzieci. Otwórzcie bramy, co nietknione stały, bramy wieczyste, bo idzie król chwały. Któż ten król chwały i kto jest ten mężny, Pan mocny w boju i Bóg nasz potężny. Otwórzcie bramy, co nietknione stały, bramy wieczyste, bo idzie król chwały. Któż ten król chwały, Pan o cnoty dbały, on też nim idzie, on jest królem chwały. Kto dba o duszę, nie przysiąg kłamliwie, z pańskiej litości pójdzie mu szczęśliwie. Oto jest rodzaj i taka reguła tych, co chcą znaleźć twarz Boga Jakuba. Otwórzcie bramy, co nietknione stały, bramy wieczyste, bo idzie król chwały. Któż ten Król chwały, i to jest ten mężny, Pan mocny w boju i Bóg nasz potężny. Otwórzcie bramy, co nietknione stały, bramy wieczyste, bo idzie Król chwały. Któż ten Król chwały, Pan od cnoty chwały? On w te drzwi wnidzie, On jest Królem chwały. On jest Królem chwały, On jest Królem chwały, On jest Królem chwały. Nieście chwałę mocarze, Panu mocniejszemu. Nieście chwałę królowie, królowi większemu. Jego ze Najświętsze imię wyznajcie. Jemu w Kościele świętym, Jemu się kłaniajcie. Głos Pański deszcze leje, głos Pański grom zrobi i okrutne pobudza na powietrzu drogi. Pan na morzu podnosi straszne natości. Głos Pański wielkiej wadze i wielkiej możności. Pan na swym tronie siedział, gdy potop świat psował. Pan na swym tronie będzie na wieki królował. Tenże serce i siłę ludu swemu daje i ziemi błogosławi na jej urodzaj.
Brawa muszą być gorące i donośne, ale tak jest, tak jest.
Ale nie wiem, czy zauważyliście, jaka zmiana nastąpiła pewnego klimatu, jaki wprowadza się klimat dostojeństwa, jak piękne opisy, kiedy wprowadzano Arkę Przymierza w Starym Testamencie, kiedy przed Arką szły postacie, które tańczyły, śpiewały, sam król Dawid i później aż wyczuwa się ten majestat wchodzącej Arki Przymierza, znaku obecności Pana Boga. I ten chór, który przed chwilką mieliśmy okazję usłyszeć, jak również następny chór, o którym za chwilkę, właśnie wprowadza taki klimat dostojeństwa, że mamy świadomość, że pośród tej takiej radości niezwykłej tak bardzo jest obecny Bóg pośród nas. Teraz będziemy mieli okazję być świadkami występu zespołu chóru Świętego Jacka. Jest to chór kościelny przy parafii Świętego Jacka w Chicago i został on założony przez świętej pamięci brata Wojciecha Góralskiego i zgadnijcie, w którym roku? Mniej więcej ile lat temu? 10, 30, no trzeba dołożyć jeszcze z 70 i będziemy koło właściwej daty. 1896 rok. Rozumiem, że nie ma literówki. 1896 rok. W chwilach świetności było ponad 100 członków. Obecnie chór liczy 30 członków, którzy od kilkunastu lat, a niektórzy nawet kilkudziesięciu tworzą właśnie ten chór przez swoją ofiarność, talent i pracę, a przede wszystkim, jak sami o sobie mówią, umiłowanie Boga. Jest to zespół czterogłosowy i można powiedzieć taką jeszcze ciekawostkę, że obecnie jest prowadzony przez panią Jadwigę Niesiołowską, długoletniego pracownika i wykładowcę Akademii Muzycznej w Warszawie. Dokładnie dziesięcioletniego dyrygenta chóru orkiestry symfonicznej imienia Paderewskiego w Chicago i asystenta chóru Lake Forest College, Lake Forest, Illinois. Jest nawet informacja, jak można się zapisać do tego chóru, ale o tym bezpośrednio można z menadżerem. Zespół zaprezentuje w czasie festiwalu dwa utwory. Jeden pod tytułem Jak wielkiś Ty, a nie podejmę się podania autora, żeby nie przekręcić, a drugi jest autorstwa Jana Sebastiana Bacha i będzie to kantata numer 147, czyli Szczęściem mym jest mój Zbawiciel. Brawa.
Chór z Bazyliki Świętego Jacka, dziękujemy i prosimy o brawa. Muszę powiedzieć, że szczęśliwy ksiądz proboszcz, jeżeli ma takie wspaniałe chóry u siebie w bazylice, dlatego że każda celebracja, która w tej bazylice jest sprawowana, rzeczywiście ma swój podniosły i piękny charakter. Jeszcze raz bardzo dziękujemy chórowi.
A przed nami kolejny debiut jubileuszowego festiwalu. Będzie to Chór Dei Gratia. Chór Dei Gratia to formacja wokalna działająca przy parafii St. John Group of Niles. Nasza schola powstała na bazie doświadczeń zdobytych przez nas poprzez wiele lat uczęszczania na zajęcia śpiewu właśnie w Niles w zespole Promyki. Dziś, po tym czasie ciężkiej pracy, śpiewamy sławiąc Pana w utworach wielogłosowych. Nasz skład to Emilka Lęczowski, Magdalena Lęczowski, Kasia Skorka, Ania Grzybowski, Joanna Redlińska oraz Kasia Kozikowski, a opiekuje się nami Rafał Woźnik. Witamy na scenie chór Dei Gratia z Niles, który wykona dla nas dwa utwory. Pierwszy nosi tytuł Nieście chwałę mocarze, a drugi Alleluja, Boże mój Boże.
Nieście chwałę mocarze Panu mocniejszemu. Nieście chwałę królowie, królowi większemu. Jego ze wszech najświętsze imię wyznawajcie. Jemu w Kościele Świętym Jego się kłaniajcie. Jego ze wszech najświętsze imię wyznawajcie. Jemu w Kościele Świętym Jego się kłaniajcie. Głos Pański deszcze leje, głos Pański grom srogi. I okrutne pobudza na powietrzu trwogi. A na morzu podnosi straszne nawalości. Głos Pański wielkiej władzy i wielkiej możności. A na morzu podnosi straszne nawalości. Głos Wielkiej władzy i wielkiej możności. Pan na swym tronie siedział, gdy potop świat psował. Pan na swym tronie będzie na wieki królował. Tenże serce i siłę ludu swemu daje. I ziemi błogosławi na jej urodzaje. Tenże serce i siłę ludu swemu daje. I ziemi błogosławi na jej urodzaj.